O, robi się ciekawie. Fuck! Spieprzaj, dziadu! Będziesz mnie tu wkurzał. Okej, weźmiemy ten kluczyk. No i lecimy dalej. Coś tu... Żadnej skrzyni nie ma, niestety. Nie, nie ma. Okej. Tu będę się skradał, gdyż nie wiem, co ja mogę znaleźć. Okej, mamy kolejne drzwi. Jakieś przedsionka wszedłem. Okej, tu ktoś będzie, tu ktoś na pewno będzie. O, widzę, widzę, widzę. Tylko że on się na mnie patrzy, kurde, zauważył mnie. Niedobrze. O ty, Mendo! O, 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 nieźle.
Just my eyes playing
Okej. I giniesz.
You cannot escape the master's vigilance.
Oj, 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 oj. No chodź. No nie próbuj mnie atakować, bo i tak nie masz szans.
The time of cleansing.
No i pyk. Fuck.
Lord Dagon will welcome your... I do not fear.
Dziękuję, dobranoc. Co ty miałeś? Złoto może być. Chociaż mało tego złota trochę. A ty miałeś, powiedzmy sobie, też złoto. Troszkę więcej od twojego kolegi. Ale okej. Odpoczniemy sobie troszkę. Pyk. No i musimy chyba iść. Stamtąd przyszliśmy. Tu nas nie było, wiecie? Fuck. Chyba muszę iść tędy. Chociaż to jest też zamknięte. No kurde, jak ja mam to otworzyć? Chyba że jest gdzieś jakiś klucz, którego nie zabrałem. Co jest bardzo, bardzo możliwe. Poczekajcie. Tego zabiłem gdzieś tutaj, delikwenta. Oho, nawet nie wiem gdzie dokładnie. Aha, tędy musimy iść, okej. Spróbujemy się skradać.
You cannot escape the master's vigilance.
No jak się kapłaś? Do widzenia! Złoto, dziękuję. Chyba nikt mnie nie zauważył. Dobra, zobaczymy, którędy muszę iść.
Now,
Tędy?
who's there?
Must have been the wind.
Wiecie, czuję się, jakbym był w jakimś, nie wiem. Do widzenia! Nie, umarłaś! No. Oj, ktoś mnie zauważył, wiecie? O, robi się ciekawie. No, czekam. Czekam. No chodź. Ty brzydka jesteś, Boże, masz ryj jak...
I do not fear death. I do.
Ej, chodź tu! Chodź tu! Ja z tobą nie skończyłem. Nie. No dobra, chciałaś się bawić, okej, będziemy się bawić. O ty, Mendo. Widzieliście, jaka spryciula? Uciekła mi. Jak już szybko zasuwam. Dobra, ciebie już przeszukałem. Tamto nadal ucieka? Ucieka, dobra. Mam nadzieję, że tu nie przyjdzie z żadnym wsparciem, bo to będzie dobijające. Kolejne książki. Tutaj to przeszukaliśmy, raczej to czytaliśmy już gdzie indziej. Dobra, lecimy dalej. Nie, to jest bez sensu, nie tędy. Pójdziemy... <gasps> Fuck!
Be glad you will not live to see the day, Lord Dagon.
Jak się przestraszyłem! Ty mendo! Wow, to było naprawdę dobre. Uff. Kurde, wystraszyła mnie jak... Okej, jesteśmy na miejscu, wiecie? Także teraz będzie główna akcja, tak jakby. Musimy być ostrożni.
Praise be. The dragon throne is empty.
I teraz tak naprawdę kogoś sobie zabijemy. Tego raczej...
Praise be to your
Ten ucieknie, wiecie? Także...
God shall be their reward.
To jest niemożliwe. Patrzcie, on ucieka już, także o, już uciekł.
Be.
O, fuck, nie mam tych już. Pocisków. Okej, ale mam kolejny kostur. O, ciekawie, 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 ciekawie. Do widzenia. O, jeszcze nie?
I give up.
To zaraz zdechnę. Nie! No nie wierzę. Nie wierzę, że tak to wyszło. Poczekajcie, jeszcze raz.
Be to your brothers and sisters. Great shall be their reward.
No. Kurde, nie trafiłem. Giniesz! Do widzenia. Ile mam jeszcze pocisków? Mam jeden pocisk. Ciach! Do widzenia. Którego kosturu tutaj użyć? Kurde, że tego gówna nie naładowałem, czyli tego pieprzonego łuku. Czym sobie mogę jeszcze poradzić? Chyba niczym, wiecie? <laughs> Niczego nie mam. Kolesi mnie tu tłuką jak chcą, robią co chcą. No nic, pozostaje mi ten ogień. Tak, uciekł, wiemy.
Die, unbeliever.
Fuck! Nie! Biegaj!
Ah, paradise.
No nie wierzę, kurde.
Leż! Leż powiedziałem! No ty mendo! Kurde, tu zaraz zdechnę. Poproszę miksturę leczniczą. O ile jakąś mam. Mam! No jakże inaczej. No co za pipa głupia.
The dawn is breaking!
Znaczy już jestem skończony. O, dupa.
Welcome your
To będzie ciężkie, powiem wam. No. Gin! No i dziękuję, dobranoc. Dobra, tu musimy tak naprawdę się teraz pobawić.
Don't hurt me!
Kurde, to jest ten kostur jest taki jakby troszkę wolniejszy, wiecie?
I give up.
Nie uciekaj mi nawet. Nawet nie uleczyła się, nie, myślałem, dobra.
like the gods.
O fuck. Kompletna porażka. Okej. Fuck!
You will not live to see the day.
Uciekaj! Uciekaj! Run!
You will not live to see the day, Lord Dagon.
No tu się nie robi zbyt ciekawie. Dobra, jeden zginie. O fuck you. Wiecie co, tutaj lepiej zapiszę. O nie, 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 nie. Nie trafiłaś mnie, ty też nie. No, ała. No to jest mocny. No nie wierzę, te pieprzone wasze skille. Mnie denerwują, poczekajcie. Spróbuję zobaczyć, czy ja czegoś czasami nie mam. Wychodzi na to, że nie. Piorun. 35 punktów na celu. O, to może być ciekawe. Ciebie zabiję normalnie, okej. Trafiłem! Dostał! Dostałeś! Nie! No zgiń, okej. Tu się robi ciekawie. Mhm. Kolejna mikstura lecznicza, poproszę. Please. I zobaczymy, czy nie mamy czegoś czasami w ekwipunku. O, to może być dobre. Cyk. No i co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Porażenie, kurde, to jest do dupy. O.
Am I supposed to be impressed?
Dobra.
Okej, ktoś jeszcze ty! Chodź tu! Chodź tu! Ty mi nie... Uciekaj! No co za burak! Nie, ja go gonię, ja mam go w dupie. No, nie uciekniesz mi, nie. Ja go będę gonił. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Okej, to chyba wszyscy. O. Walka była trochę ciężka, wiecie. Dobra, przeszukamy sobie tych śmieci. No i wracamy. Dobra. Giń, okej. Chyba nic nie mają takiego, wiecie. O, kostur burz. O, może być ciekawe. Bierzemy. Także cofam to, co powiedziałem. Ten koleś był twardy niczym chleb z Biedronki, więc on coś musi mieć. Tak, ma klucz do jakiejś tam kaplicy. A tak poza tym mamy tego Argonianina. Dobra, weźmiemy to. Tak. O, kurde. Oj, dobrze, że nie umarłeś. A dobra, idź sobie. No i cóż, możemy stąd już raczej wyjść. Tylko którędy? Znając The Elder Scrollsy, to mamy jakieś skróty. Zawsze, ale chyba nie tutaj. Dobra, musimy iść teraz do Władcy Chmur. No i tą książkę odnieść, po czym pewnie zakończę ten odcinek. Z tego powodu, że długo dosyć trwa. Okej, ale misja była naprawdę fajna, jedna z lepszych. Można powiedzieć, że w ogóle wątek główny tej gry... O kurwa!
Be glad you will not live to see the day.
Że wątek główny tej gry jest ogólnie genialny. Przynajmniej według mnie. Ty gnoju.
Paradise awaits.
Będziesz mi tu robił się niewidzialny? Kto ci kazał?
Die, unbeliever!
I gin. Wow! Pięknie, bierzemy. Yeah. Dobra, mam nadzieję, że żadnego twojego przyjaciela już nie spotkam. No gdzie ja w ogóle doszedłem?
You cannot escape her master's vengeance. I do not fear death.
Oj, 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 ktoś tu jeszcze jest.
Nothing to worry about, I guess. Just my eyes playing tricks on me.
No.
Die,
Nie! Nie!
For Lord Dagon!
Nie będziesz mi uciekał! No nie wierzę.
I do not.
No kolejny, no bez kurde jaj. Nie, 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 nie.
Wow! Kostur porażenia 60 punktów aż?
You cannot escape the Master's vigilance.
Nie, poczekajcie. Nie.
Who's there?
Nie! No nie trafiłem! Ja pierdolę.
Be glad.
Jestem kompletnie w dupie. Może coś to działa?
Will survive the cleansing. You are weak, like the believer.
Please! Please! I gówno, prawda? Pierdoleni frajerzy mi uciekają. Sorry, ale się wkurwiłem teraz. Bez kitu. Ty gnoju. No co za menda! Nie, nie, nie. O nie. Stary. Za całe 60 punktów. No i kurwa giń.
Only the chosen.
Tak chciałeś. Los tak chciał.
Only the chosen will survive the cleansing.
Nie, nie, nie.
Hey, come on.
Oj, oj, sorry, ziomek. Sorry, ty jesteś po mojej stronie, wiem. Dobra. Bang! Bang! Tak. Zginiecie, zdychniecie, przepadniecie, kurde, wszyscy.
Hey, I need for the nine divines.
I give up.
No nie.
Assault!
No nie wierzę, kolejna menda. Jakie salto walna, widzieliście to? Okej. A ty mi tam gdzie uciekasz? Czekajcie, sobie przeszukam te zwłoki. Pyk, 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 okej. No i gdzie ty się ukryłaś? No. Czekamy, czekamy. Okej. No chodź tutaj, come on. Tici, tici, taś, taś. Chyba uciekła, na dobre, dobra. Niech już jej będzie. Dobra, trudno. Nie będziemy jej szukać.
Cannot escape the master's vigilance.
No, kolejna, kolejna, kolejna. Oho, nie mam już tego.
You are weak like you.
Pocisków, ładunków. Będę musiał iść i sobie to naładować.
I do not fear death!
Yeah! Dobranoc. Dobra, teraz którędy ja mam iść? Ponieważ mam już dość, kompletnie dość tego przebrzydłego miejsca. Ale wyjścia ni huhu nie ma. A nie, tam może coś będzie. Okej. Ja tu myślałem, że wyjdę jakimiś skrótami, a tu takiego bata.
You cannot escape the master's vigilance.
Nie, nie będziesz mi uciekał, nie.
Die, unbeliever!
Okej, z dwoma naraz wolałbym na razie się, wiecie, nie bić, dlatego spróbuję sobie zrobić to troszeczkę inaczej. A dokładnie chodzi mi tutaj o to.
Don't hurt me!
Nie! Okej. A ciebie spróbujemy załatwić mieczem. Tylko jesteś mocny dosyć. To mnie boli. To mnie kurde boli i leżysz. Okej. No i pięknie, o to chodziło. Złoto, złoto pewnie... A dobra, bierzemy. Cokolwiek to było. Stalowy sztylet, nie dziękuję. Ja już chcę stąd wyjść, please. Nie róbcie mi tego. Tam kolejny burak. Albo buraki nawet. Dobra, spróbujemy.
I do not fear death!
Dobra, zdechła. Ten ciosa do... Pff. To było dobre. Taki cwaniak z piąchami do mnie. Dostał w ryj i padł. O, pieprzone wyjście, ja chcę pieprzone wyjście. No chodź. Mocna.
The time of
No ty mendo giń.
paradise awaits.
No. Okej, nawet ci ten pieprzony blok nie wyszedł. A raczej nie pomógł. Którędy? Ja chcę do wyjścia tędy na pewno. Bo już mam dość tego pieprzonego, obrzydliwego miejsca. Jest, chyba wyjście. Tak. Tak. To musi być to. To musi być ta chwila. Czekajcie, mam jakiś... Jakąś skrzynię, którą nie otworzyłem. Dobra, srać na to. Po prostu ja chcę stąd wyjść. Tu jest gdzieś jakieś pewnie ukryte coś. Okej. Gdzieś musi być jakiś tajemny przycisk. Tutaj. Ho, ho. A wyjście? Poproszę wyjście. Jest wyjście, kurna. O, w tej jaskini spędziłem pół godziny chyba. Także jest to dosyć sporo jak na głupią jaskinię. Okej. Zobaczymy, co nam teraz powiedzą. Kolejne oczywiście, znaczy dostaniemy kolejne zadanie, wątek główny.
Your time.
I nie pamiętam, co będzie, dlatego to będzie dla mnie taka jakby nowość.
Secure.
Są w środku. Są w środku. O, tutaj.
Ah, you're back. I can see you've had bad news. You didn't. By the Nine! Such a thing is dangerous even to... Forgive me. You were right to bring it, but you'd better... I don't... I suspect that the secret of how to open a portal to Cameron's... But I will need time. Tampering with dark secrets, even... In the meantime, you should speak to Joffrey. It was... I put aside the dark arts when I became a...
Okej.
I hope to have at least part of my slimy darts he's
Gdzie ten koleś jest? On jest na zewnątrz. Dalej łysapało, gdzie ty jesteś? Tutaj.
I hope Martin knows what he's doing with that evil book. I fear... Ah, yes, I hope you can help. The gate guards have reported seeing strange... I cannot leave Cloud Ruler undefended while my men search the whole mountainside, but these... Thank you. Captain, track
Okej, ludzie, ale to zadanie zrobimy sobie oczywiście w kolejnym odcinku.
I'm counting on you to eliminate those spies.
Mam nadzieję, że wam się podobał, także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał, aby być oczywiście na bieżąco. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, ludzie. Cześć.